Bardzo dużo osób zażywa leki bez wcześniejszej konsultacji u lekarza. Przemysł farmaceutyczny przeszedł w ostatnich latach ogromne zmiany, a telewizja reklamuje leki na wszelkie dolegliwości. Reklama jest czasami tak przekonująca, że uważasz, że bez tabletek nie możesz pozbyć się bólu głowy lub nie możesz zasnąć bez nich. Jeśli zaś jesteś w grupie osób, które przyjmują leki tylko w nagłych wypadkach i tylko na receptę, ten film jest dla Ciebie. Na szczęście oprócz leków istnieje wiele alternatywnych rozwiązań. Jednym z nich jest presupunktura. Eksperci uważają, że na naszym ciele są pewne punkty, których uciśnięcie może uchronić nas przed bólami głowy, emocjami, a nawet bezsennością. I to nie jest magia, ale nauka. Ale jest tylko jeden sposób, aby to zweryfikować. Spójrzmy razem. Jeśli jesteś zmęczona, zdenerwowana, jesteś zestresowana, czujesz, że możesz wybuchnąć w dowolnym momencie i zniszczyć wszystko wokół siebie, usiądź, weź głęboki oddech i wykonaj następujące ćwiczenie. Zmierz od nadgarstka w kierunku łokcia odległość 3 palców. Ten punkt znajduje się między ścięgnami. Uciśnij to miejsce kciukiem przez minutę, aż poczujesz ostry ból, a następnie powtórz procedurę 3 razy z rzędu. Prawdopodobnie wkrótce poczujesz, że nieprzyjemne odczucia ustępują, a życie znów staje się piękne. Istnieją inne sztuczki, które możesz wypróbować gdziekolwiek jesteś. W szkole, w pracy, w domu, a nawet w samochodzie. Jeśli odczuwasz ból głowy, uciśnij opuszek środkowego palca na 30 sekund. Powtórz to samo 2 razy, a zauważysz, jak ból głowy zaczyna się zmniejszać. Poniższa technika pomoże Ci poradzić sobie z emocjami związanymi z ważnym wydarzeniem, egzaminem lub rozmową z dużą publicznością. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z obecności emocji i przyznać się do tego. Następnie naciśnij punkt z tyłu dłoni między kciukiem a palcem wskazującym. Brzmi fantastycznie, lęk zniknie i będziesz znacznie spokojniejsza. Jest jeszcze jedna skuteczna technika, która zapewni Ci spokój ducha. Umieść czubki 3 palców pod oczami w okolicach górnej części kości policzkowych i delikatnie stukając przesuń palce wzdłuż górnej części kości policzkowych w kierunku skroni. Wspomnieliśmy tylko o niektórych punktach, na których można rozwiązać pojawiające się problemy. Warto jednak pamiętać, że w zależności od intensywności ekspozycji na określone punkty na ciele możesz nie tylko leczyć kogoś, ale także wyrządzić krzywdę. Istnieje chińska sztuka walki oparta na presupunkturze. Działając w określonych punktach na ciele, mistrzowie tej sztuki mogą powodować ogromny ból, a nawet uraz. Niektórzy badacze badający tę technikę są przekonani, że jej działanie jest tak silne, że można ją porównać do zawału serca. Podstawą tej sztuki walki jest koncepcja chi.
która wyraża ideę wewnętrznej energii każdej osoby. Mówi się, że w ludzkim ciele energia przechodzi pewnymi drogami. W tych strefach znajdują się punkty, które naciskając możemy uzyskać efekt zarówno terapeutyczny, jak i szkodzić. Ucisk przeprowadzony w odpowiednim miejscu może być nawet śmiertelny. Czy pamiętasz odcinek z filmu Kill Bill, w którym czarna mamba zabija Billa tylko 5 palcami? Na szczęście serce jest jednym z najlepiej chronionych narządów w ludzkim ciele. Jest chronione przez płuca, przeponę i klatkę piersiową. Dlatego też powinniśmy pamiętać, że sztuczek bojowych używanych przez czarną mambę w filmie nie można wykonywać w prawdziwym życiu. Mamy nadzieję, że Ci się podobało. Wypróbuj metody sugerowane powyżej i napisz w komentarzach, jeśli Ci pomogły.